Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, trzynastego maja. Dziś wspomnienie świętego Roberta Bellarmina, biskupa, wyznawcy i doktora Kościoła. Święto trzeciej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, są nadchodzące wybory prezydenckie. Pierw jednak zapraszam na sprawki. Watykan i cały Kościół. W czwartek ósmego maja kardynał Robert Franciszek Prevost został wybrany dwieście sześćdziesiątym siódmym papieżem Kościoła katolickiego i obrał imię Leona czternastego. Z dotychczasowych działań nowego papieża wyłania się obraz człowieka mniej liberalnego niż papież Franciszek, ale wciąż liberalnego, który chce pogodzić postępowe i konserwatywne frakcje w Kościele. Leon czternasty często mówi o Chrystusie, co jest katolickie, porządkujące i napawające nadzieją, ale też o potrzebie jedności i pokoju, co bez sprecyzowania znaczenia tych słów już tak porządkujące nie jest. Niestety też już w swoich pierwszych słowach wypowiedzianych po wyborze na stolicę Piotrową zasygnalizował kontynuację destrukcyjnej dla struktury Kościoła tak zwanej synodalności i niestety wizja Boga papieża Leona czternastego wydaje się być dotknięta wpływem personalizmu. Poznaliśmy również herb nowego papieża, nawiązujący poprzez białą lilię na niebieskim tle do Najświętszej Maryi Panny oraz poprzez księgę i leżące na niej serce przeszyte strzałą do zakonu świętego Augustyna. Za dewizę służą słowa in illo uno unum, w nim stanowimy jedno, które wypowiedział święty Augustyn, komentując Psalm sto dwudziesty siódmy, a co ma znaczyć, że chociaż my, chrześcijanie, jesteśmy liczni, w jednym Chrystusie stanowimy jedno. Nowy papież, w przeciwieństwie do swojego bezpośredniego poprzednika, rezydującego w domu świętej Marty, zamieszka w Pałacu Apostolskim, co można rozumieć jako kolejny krok powrotu do tradycyjnych praktyk. Oby papież Leon czternasty nie ograniczał się tylko do zewnętrznych przejawów tradycji, jak wybór papieskiego mieszkania i adekwatnego stroju, ale by faktycznie porzucił modernizm i powrócił do katolicyzmu, o co powinniśmy ustawicznie prosić Pana Boga przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, świętego Józefa, świętych apostołów Piotra i Pawła i wszystkich świętych.
Niemcy i Kościół. W sobotę trzeciego maja w północno-niemieckim Hanowerze odbyło się uroczyste Zgromadzenie Kościoła Protestanckiego w Niemczech. Jednym z zaproszonych gości był ordynariusz Limburga, a zarazem przewodniczący Konferencji Episkopatu Niemiec biskup Georg Bätzing. Hierarcha miał okazję zabrać głos, a w swoim przemówieniu wyraził wdzięczność dla papieża Franciszka za wszystkie przeprowadzone sesje tak zwanego Synodu o synodalności. Duchowny wypowiedział się także w kwestii roli kobiet w Kościele. Chcę i robię wszystko, aby zapewnić kobietom możliwość przewodzenia i podejmowania decyzji w Kościele. Jest to przykazanie sprawiedliwości, a sprawiedliwość jest wartością w naszej kulturze. Biskup Bätzing podziękował także katolikom, którzy z jakiegoś powodu uczestniczyli w tym protestanckim wydarzeniu, wzywając do dalszych spotkań międzyreligijnych jako wyraz ekumenizmu i bratniej współpracy. Oby papież Leon czternasty zechciał jak najszybciej naprostować błędne ścieżki Kościoła w Niemczech. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Roberta Bellarmina. Urodził się on czwartego października tysiąc pięćset czterdziestego drugiego roku w Montepulciano. Był siostrzeńcem papieża Marcelego drugiego. W wieku lat osiemnastu wstąpił do Towarzystwa Jezusowego wbrew woli ojca, który przewidywał dla niego karierę polityczną. Robert studiował filozofię w Kolegium Rzymskim, a następnie na kilku uniwersytetach. Święcenia kapłańskie przyjął w niedzielę palmową roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego, mając dwadzieścia osiem lat. W wieku lat trzydziestu sześciu został rektorem Kolegium Rzymskiego, na którym w młodości studiował. W tym czasie tworzył swoje rozprawy teologiczne i inne dzieła, w tym słynne katechizmy. W roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym papież Klemens ósmy mianował pięćdziesięciopięcioletniego wówczas Roberta konsultorem Świętego Oficjum, a dwa lata później wyniósł go do godności kardynała. Kardynał Bellarmin uczynił wówczas następujące postanowienia: nie gromadzić majątku, nie wspierać krewnych, ale ubogich i być zawsze zakonnikiem. osiemnastego marca tysiąc sześćset drugiego roku sześćdziesięcioletni kardynał Bellarmin został arcybiskupem Kapui. Kolejny papież, Paweł piąty, przywrócił go na stanowisko w Rzymie. Kardynał Bellarmin zdecydowanie wystąpił przeciwko angielskiemu królowi Jakubowi pierwszemu, który nakazywał katolikom podpisywać przysięgę uznającą prymat władzy królewskiej nad papieską. Zmarł siedemnastego września tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Robert Bellarmin został beatyfikowany w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim i kanonizowany siedem lat później przez papieża Piusa jedenastego.
Święty Robert Bellarmin jest patronem katechetów. Belgia i cała Unia Europejska. Jak informuje polityk Konfederacji pan Paweł Usiądek, Unia Europejska po raz kolejny planuje uderzyć w płatności gotówkowe. Zgodnie z zamierzeniami Brukseli od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego obowiązywać ma zakaz płatności gotówką przy transakcjach na kwotę większą niż dziesięć tysięcy euro, czyli około czterdziestu pięciu tysięcy złotych. W przypadku transakcji o wartości trzech tysięcy euro, czyli niecałe trzynaście tysięcy złotych, tożsamość każdej strony umowy będzie musiała zostać obowiązkowo zweryfikowana. Pan Usiądek wskazał także na zbieżność czasową nowych unijnych ustaw z wprowadzeniem cyfrowej waluty euro, kontrolowanej i najpewniej śledzonej przez Europejski Bank Centralny. We wpisie Polityka czytamy: ograniczenie transakcji gotówkowych i śledzenie cyfrowego pieniądza składają się na wielki i potężny mechanizm kontroli finansowej Brukseli nad obywatelami. To tylko kolejny powód, dla którego Polska nie powinna przyjmować euro. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta. Dziś, mój drogi słuchaczu, chcę polecić Ci przemiłe miejsce wypoczynku. Rancho Burkatówka. Dwa domki położone w miejscowości Poręba, na popularnym szlaku turystycznym w malowniczym Beskidzie Makowskim, sześćset metrów nad poziomem morza, z bardzo atrakcyjnym, zwłaszcza nocą, widokiem na panoramę Krakowa i Wieliczki. Właściciele Rancza Burkatówki, państwo Katarzyna i Mirosław, w wiadomości do zespołu Sprawek Okiem Katolika napisali: w głębi serca mieliśmy pragnienie, aby zapraszać do siebie wyłącznie ludzi wierzących, ludzi wartościowych, którzy będą z przyjemnością korzystać z możliwości, które daje lokalizacja, jak również których będziemy mieli przyjemność gościć ponownie. Niestety nie mieliśmy pomysłu, jak to zrobić. Zwróciliśmy się z tą sprawą do wyższej instancji, czyli Maryi. I nie minęło kilka dni, a Dawid Mysior ogłosił na swoim kanale powstanie tej wspaniałej inicjatywy, jaką jest akcja Kupuj u Katolika. Od tego czasu zaczęły się dziać rzeczy niebywałe. Byliśmy zaskoczeni odzewem i owocami zupełnego oddania tego tematu Maryi. Ludzie, którzy zaczęli do nas przyjeżdżać i których mieliśmy wielki zaszczyt gościć, to nie przesadzając Boża Armia. Mój drogi słuchaczu, od siebie dodamy, że w ostatnie wakacje z oferty skorzystał jeden z członków zespołu Sprawek Okiem Katolika i według jego oceny wypoczynek w Burkatówce był znakomity i stanowił najlepszą część jego wakacji.
Wśród najbliższych atrakcji wymienił on schronisko Kudłacze oddalone dwadzieścia pięć minut piechotą od domku, obserwatorium astronomiczne w Lubomirze, a także wyciągi krzesełkowe, trasy rowerowe i wiele więcej. I co ważne, do kaplicy Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego jest zaledwie czterdzieści minut drogi samochodem. Szczegóły oferty Rancza Burkatówki wraz z informacjami kontaktowymi znajdziesz, mój drogi słuchaczu, na górze opisu tego odcinka. Przy ewentualnej rezerwacji zachęcamy do podawania kodu SPRAWKI, aby uzyskać nieco atrakcyjniejszą ofertę. Nowa Zelandia. We wtorek szóstego maja premier Nowej Zelandii pan Christopher Luxon zaprezentował najnowszy projekt ustawy o ochronie dzieci i młodzieży przed cyberprzemocą. Na mocy nowej ustawy zakazane zostanie korzystanie z mediów społecznościowych przez dzieci poniżej szesnastego roku życia. Obowiązek uniemożliwienia zakładania kont przez młodzież nałożony zostanie na administratorów portali społecznościowych. Premier Luxon zapowiedział także wysokie kary dla witryn, które nie spełnią ustawowego obowiązku. Grozić im będzie grzywna nawet do dwóch milionów dolarów nowozelandzkich, czyli prawie czterech i pół miliona złotych. Centrowy polityk powiedział: media społecznościowe przynoszą wiele dobrego, ale nie zawsze są bezpiecznym miejscem dla młodzieży. Odpowiedzialność społeczna spoczywa jednak przede wszystkim na administracji danego portalu. Chodzi o ochronę naszych dzieci. Stany Zjednoczone. W czwartek pierwszego maja gubernator Dakoty Północnej pan Kelly Armstrong podpisał rewolucyjne prawo. Chodzi o ustawę zakazującą korzystania ze szkolnych toalet i szatni przeznaczonych dla kobiet przez biologicznych mężczyzn, a tak naprawdę przeznaczonych dla dziewczynek przez biologicznych chłopców. Nowe prawo zezwala jednak na ewentualne wydzielenie specjalnych pomieszczeń dla tak zwanych osób transpłciowych. Ustawa przewiduje także wysokie kary dla szkół, które zmuszają swoich nauczycieli do używania zaimków niezgodnych z płcią danego dziecka. Projekt został przegłosowany przez stanowy kongres w poniedziałek dwudziestego ósmego kwietnia. Zarówno Izba Reprezentantów, jak i Senat niemal jednomyślnie opowiedziały się za przyjęciem antygenderowej ustawy. Republikańska polityk pani Sue Ann Olson skomentowała nową ustawę w sposób następujący. Ustawa jest zdroworozsądkowa. Chcemy dostosować nasze prawo do rozporządzenia prezydenta Donalda Trumpa ustanawiającego na poziomie federalnym politykę dwóch płci. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka.
Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną zdobyć pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału trzeciego o składzie apostolskim. Co to jest władza kapłańska? Władza kapłańska jest to władza sprawowania świętych czynności, zwłaszcza w służbie ołtarza, powierzona świętej hierarchii, głównie biskupom przez sakrament kapłaństwa, zmierzająca wprost do zbawienia dusz drogą sprawowania służby Bożej i szafowania sakramentami i sakramentaliami. Nazywa się to duszpasterstwem. Jakich pomocników mają biskupi w pracy duszpasterskiej? Pomocnikami biskupów w pracy duszpasterskiej są kapłani, zwłaszcza proboszczowie, którzy podlegają biskupom według przepisów prawa kościelnego. Podpunkt C. O członkach Kościoła. Którzy ludzie są członkami Kościoła ustanowionego przez Jezusa Chrystusa? Członkami Kościoła ustanowionego przez Jezusa Chrystusa są ochrzczeni, złączeni węzłem jedności, wiary i wspólności katolickiej. Kto jest poza Kościołem ustanowionym przez Jezusa Chrystusa? Poza Kościołem ustanowionym przez Jezusa Chrystusa są nieochrzczeni i jawni apostaci, heretycy, schizmatycy i ci ekskomunikowani, których należy unikać. Co to są apostaci, heretycy, schizmatycy i ci ekskomunikowani, których należy unikać? Apostaci są to ochrzczeni, którzy zupełnie odpadli od wiary chrześcijańskiej. Heretycy są to tacy, co uparcie albo zaprzeczają jakiemuś dogmatowi wiary, albo wątpią o nim. Schizmatycy są to ci, co się wzbraniają poddać Ojcu Świętemu, albo też nie chcą mieć nic wspólnego z członkami Kościoła podlegającymi papieżowi. Ekskomunikowani z obowiązkiem unikania ich. Są to ci, których ta kara spotkała według postanowień świętych kanonów. Czy ci wszyscy podlegają prawom Kościoła? Ci wszyscy podlegają prawom Kościoła, gdyż są jego poddanymi, chyba że Kościół bądź wyraźnie, bądź milcząco uważa ich za wyjętych spod swego prawa. Czy ekskomunikowani tolerowani są członkami Kościoła? Ekskomunikowani tolerowani są członkami Kościoła, ale się ich wyklucza od tych skutków wspólnoty życia z wiernymi, które są wymienione w świętych kanonach, a mogą je oni odzyskać tylko wtedy, gdy zaniechają uporu i otrzymają zwolnienie od tej najcięższej kary.
Czy dorosły, który umiera bez sakramentu chrztu, może być zbawiony? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Polska. Pod koniec kwietnia prokuratura rejonowa w Krakowie podjęła decyzję o odmowie wszczęcia postępowania karnego przeciwko minister edukacji narodowej pani Barbarze Nowackiej. Pod koniec stycznia europoseł pan Grzegorz Braun zgłosił do organów ścigania zawiadomienie o możliwości popełnienia przez panią Nowacką przestępstwa. Chodzi o jej wypowiedź podczas konferencji zorganizowanej z okazji osiemdziesiątej rocznicy uwolnienia więźniów przebywających w obozie Auschwitz-Birkenau. Lewicowa polityk powiedziała wówczas następujące słowa. Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady. Pani Nowacka usprawiedliwiła wówczas swoje słowa przejęzyczeniem. Natomiast prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa z innego powodu, uznając, że wypowiedź polskiej minister nie jest znieważeniem, a negatywną oceną w stosunku do narodu polskiego. Aha. Ponownie Polska. Instytut Ordo Iuris wystosował pismo do polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych w sprawie potwierdzenia informacji o wycofaniu Polski z tak zwanej Deklaracji Konsensusu Genewskiego, powstałej w roku dwa tysiące dwudziestym w celu promowania zdrowia kobiet i wzmacniania rodziny. Deklaracja wzywa do zapewnienia kobietom bezpieczeństwa w czasie ciąży oraz potępia promowanie składania ofiar Molochowi jako rzekomą metodę planowania rodziny. W treści dokumentu przypominano także o konieczności zapewnienia rodzinom ochrony ze strony społeczeństwa oraz państwa. Uśmiechnięta koalicja zdecydowała jednak, że nie podziela wartości wyrażonych przez deklarację i wycofała się z niej bez konsultacji ze stroną społeczną. Pani Julia Książek z Ordo Iuris skomentowała sprawę w sposób następujący. Apelujemy o powrót Polski do grona sygnatariuszy Deklaracji Konsensusu Genewskiego jako głosu sprzeciwu wobec prób narzucenia standardu w zakresie tak zwanego prawa do składania ofiar Molochowi. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Wielkimi krokami zbliżają się wybory prezydenckie i dziś, mój drogi słuchaczu, chciałbym bardzo mocno podkreślić absolutnie nadrzędną rolę Opatrzności Bożej. Polska według mnie, ale chyba nie tylko, jest obecnie w żelaznym uścisku sił, które drenują naszą ojczyznę z pieniędzy i potencjału. Chcą pozbawić Polaków polskiej tożsamości, wypłukać do reszty już katolicyzm, oszukiwać nasze dzieci już od pierwszych klas podstawówki, zniszczyć polskie rolnictwo i niszczyć naszą ojczyznę na wiele, wiele innych sposobów. Kampania wyborcza ma to do siebie, że wszyscy kandydaci będą snuć wizję, jak to oni pomogą Polsce. Jest też jeden kandydat, czyli pan Grzegorz Braun, o którym oprócz jego słów świadczą jego zgodne z tymi słowami czyny, konsekwentne od początku działalności politycznej. I to jest zdecydowanie mój kandydat. Do wyborów zostało pięć dni, do ciszy wyborczej trzy. Każdy z nas może jeszcze przyłożyć się do sprawy na taki sposób, jaki jest mu dostępny, choćby zapoznając kogoś znajomego z deklaracjami i czynami pana Grzegorza Brauna. Co jednak według mnie, a również według osób mądrzejszych ode mnie jest niezwykle ważne, to że katolik powinien przeżywać te rzeczy w stopniu właściwym. Życie każdego z nas ma wymiar przyrodzony i nadprzyrodzony. I choć uwaga i wysiłki siłą rzeczy w dużej mierze są w sferze przyrodzonej, bo każdy z nas, mówiąc bardzo kolokwialnie, musi ogarniać swoje życie codzienne, a także musimy ogarniać życie naszego narodu. To jednak lepiej, aby nasze najsilniejsze uczucia, największe nadzieje i największe pragnienia dotyczyły sfery nadprzyrodzonej, bo jednak w perspektywie wieczności losy naszej duszy są ważniejsze niż nasze losy ziemskie. Polityka i losy Polski są niezwykle ważne, ale to wciąż głównie część rzeczywistości przyrodzonej. Uwaga! Można się zbawić w Polsce będącej pod butem na literkę panów Z z kropką i można się potępić w Polsce wyzwolonej i niepodległej. Nieskończenie ważniejsze jest więc, by się zbawić, niż by odzyskać Polskę. Czy mówię, że odzyskanie Polski nie jest ważne? Wręcz przeciwnie, jest bardzo ważne i temat jest wyjątkowo emocjonujący. Jednak proszę, proponuję, apeluję, by się w tym tak zupełnie nie zatracać. I uwaga, uwaga, im więcej naszego serca pozostanie przy sprawach Bożych i sprawach naszej duszy, tym bardziej też pomożemy Polsce i tym bardziej też pomożemy sprawie, o jaką walczy pan Grzegorz Braun. Wbrew pozorom bardziej niż zatracając się w sprawach polityki bez reszty. Ja osobiście stawiam na konkretnego kandydata i marzę, aby pan Grzegorz Braun uzyskał jak najlepszy wynik. To jednak głównie leży w rękach opatrzności Bożej, a tak naprawdę leży w nich w całości. I myślę, że najbardziej możemy pomóc samemu panu Grzegorzowi Braunowi, oddając należną chwałę Panu Bogu i powierzając losy naszej ukochanej ojczyzny Najświętszej Maryi Pannie Królowej Polski. Co jednak najważniejsze, niezależnie jaki wynik poznamy rankiem dziewiętnastego maja, najważniejsze i tak jest to, czy będziemy wtedy, jak i zawsze, w łasce uświęcającej.
Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że osiemnastego maja zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich dobrodziejów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Robercie Bellarminie, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się. I bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.